Mamy zadanie, że mamy narysowane dwie proste. No i teraz pytanie, układem równań którego interpretację geometryczną przedstawioną na rysunku jest i jeden z tych układów równań trzeba sobie wziąć. Może ja sobie to jeszcze powiększę, żeby było ładniej widać. I teraz tak, my tu nie będziemy musieli wyliczać tych układów równań, tylko musimy mieć informację o funkcji liniowej, że jeżeli y równa się ax plus b, czyli mamy tutaj równanie kierunkowe, to to jest nasz współczynnik kierunkowy. Jeżeli a jest większe od zera, to nasza funkcja sobie rośnie. Natomiast jeżeli a jest mniejsze od zera, mniejsze od zera, to wtedy nasza funkcja sobie maleje. Czyli dodatkowo musimy mieć informację, że to b to jest punkt przecięcia z osią y, tak? Możemy sobie o y tak symbolicznie napisać. No i zobaczmy, że tu jest w dwójce jedna prosta się przecina, a druga prosta przecina się w minus trójce. Czyli tu na końcu musi być plus dwa minus trzy, plus dwa minus trzy, plus dwa minus trzy, ale tu jest plus dwa i plus trzy, czyli to na pewno nie jest ta odpowiedź. I teraz tak, zobaczmy sobie, że ta prosta jest prostą malejącą. O, no i przechodzi przez dwójkę, czyli przy x musi być liczba ujemna i musi być plus dwa na końcu. Tu jest jedynka przy x, więc to odpada. Tu jest liczba ujemna i jest plus dwa, więc jest ok. Tu jest jedynka, no i plus dwa, więc to również odpada. Czyli już wiemy, że odpowiedź B będzie poprawna, ale sprawdźmy sobie jeszcze tą drugą prostą, bo ona jest rosnąca, czyli A musi być dodatnie i musi przechodzić przez minus trójkę. Czyli widzimy, że A jest równe dwa, więc jest dodatnie i faktycznie przechodzi przez minus trójkę, więc tym bardziej odpowiedź B jest poprawna.